Chcieliśmy, żeby to była firma taka, w której sami chcielibyśmy pracować.
Dla nas najważniejsi są pracownicy. Jeśli zadbamy o pracowników, to oni zatroszczą się o klientów.
Albo budujesz zespół, który jest fundamentem na długie lata, albo budujesz swoje ego.
Atmosfera, jaka panuje u nas w firmie, jest na tyle wyjątkowa. Nie kojarzy się ona z codzienną, monotonną pracą, jest po prostu sposobem na fajne życie.
Pięć lat temu zaczynaliśmy w garażu, a dzisiaj jesteśmy jedną z największych firm w Polsce, jeśli chodzi o kredyty i nieruchomości.
Moją największą umiejętnością jest otaczanie się ludźmi lepszymi ode mnie i to jest ewidentnie dowód na to, że dzisiaj stoję tutaj przed Wami. Każdy z nas, z członków zarządu, zaczynał jako agent lub doradca. Wiedzieliśmy, co nam przeszkadza i co nie gra. Dlatego od początku tworzenia Simple położyliśmy duży nacisk na to, aby stworzyć najlepsze możliwe warunki dla naszych ludzi.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci pokazał, że ciężką pracą oraz zaangażowaniem wszystkich ludzi stworzyliśmy coś niepowtarzalnego. Dlatego z pełnym optymizmem patrzymy w przyszłość.